Cześć, witam jeszcze raz. Taki szybki news dla Was nakręcę teraz, że pamiętacie, jak robiłem o tym pStake'u, że trzeba było wrzucić 20 atomów albo tam 100 XPRT do stakingu, żeby załapać się na dalszą część airdropu od pStake'a. Także zaraz wytłumaczę Wam, o co chodzi. Ogólnie wchodząc na Osmosis, gdzie jest assets? Patrzę, a tu mam 100 sztuk pStake'a, nie? 100 sztuk. Tam miałem jedną sztukę, bo coś wrzuciłem płynności i mi nabija. I 100 sztuk, kurde, patrzę, mówię, skąd ja cholera to mam? No to kurde, szukam informacji i znalazłem uproszczenie zrzutu pStake'a. Chodzi o to, że sporo ludzi miało problemy z tym, jak to po prostu powrzucać i wszyscy kwalifikujący się uczestnicy airdropu, którzy przesłali swój adres portfela w wyznaczonym terminie, otrzymają pełną alokację pStake bez konieczności podejmowania jakichkolwiek działań. Czyli ten rzut w drugim i szóstym miesiącu, a czy tam ma być parę rzutów, od partii od 2 do 6. Usunięto wymóg, aby uczestniczyć w airdropy uczestnicy airdropu postawili 20 atom lub 100 XPRT za pośrednictwem pStake'a, aby otrzymać pełną alokację pStake'u airdrop partię od 2 do 6. Czyli to już znieśli, a wszyscy kwalifikujący się uczestnicy airdropu, którzy przesłali swój adres portfela w wyznaczonym terminie do 20 marca do godziny 12 czasu UTC, otrzymają pełną alokację pStake'u bez konieczności podejmowania jakichkolwiek działań. Uczestnicy, którzy postawili 20 atom lub 100 XPRT przez pStake i zostali wynagrodzeni dodatkowymi 100 pStake oprócz odpowiedniego przydziału zrzutów. Czyli tę stówkę dostałem ekstra za to, że wrzuciłem tamten. Mimo że zrezygnowali z tego 20 tego. Ale trzeba było potwierdzić adres, to było najważniejsze. Czyli moje rozmyślenie, bo ktoś tam pisał, że dla Atoma i coś tam będzie i inny artykuł całkowicie. To właśnie było to. I warto było, kto zrobił, to zrobił, to właśnie jeszcze przy okazji trafiła się tam stówka pStake'a. Aktualizacja została wdrożona, aby lepiej osiągnąć cel zrzutu, które mają ułatwić powszechną dystrybucję pStake'a, a odpowiednio wyrównać zachęty interesariuszy ekosystemu i nagrodzić aktywnych uczestników ekosystemu. I to jest pStake zrzut 101. Także fajnie, ja Wam wrzucam ten link, także sprawdzajcie też, czy Wam, jeżeli zrobiliście to samo, czy Wam się należy. Także taki krótki filmik, taki szybki news. Trzymajcie się, cześć!